No siemanko Elon, witam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że czujecie się świetnie, że przeżyliście ten nowy rok, całą imprezę i możemy lecieć dalej, zgarniać to siano z rynku. Dzisiaj zrobimy sobie airdrop info, mamy tutaj kilka rzeczy do odebrania. Będę miał również kilka ciekawostek, kilka tipów na przyszłość. Trzeba się tutaj zapisać w kilka miejsc, kilka rzeczy wypełnić, także z tym pozytywnym info zapraszam na intro! Dobra, pierwsze co, to mamy ostatnią część do odebrania airdropa od DogeChaina, więc wbijamy tutaj na airdrop, łączymy się tutaj naszym MetaMaskiem. Więc to jest stary airdrop, na który trzeba było się zakwalifikować już dawno, po prostu bridge'ując te swoje Dogecoiny na właśnie DogeChain. I to jest airdrop tokena DC, który był podzielony na kilka części. Najpierw ten Genesis i teraz mamy czwartą część. Uwaga, bo tutaj się trzeba pośpieszyć, jest tylko 5 dni na odebranie tego. Każdy airdrop, ta mniejsza część, przychodzi teraz raz w miesiącu i jest około tygodnia na odebranie tego. Dobra, musiałem przełączyć sieć, bo coś miałem jakąś inną włączoną, więc claimujemy. Zatwierdzamy i kolejne 484 sztuki padły, znaczy zaraz padną. Generalnie ten token dość mocno poleciał na glebę i ten airdrop jest warty pół dolara. Więc nie ma sensu teraz nic z tym robić, niech on tutaj sobie leży. Oni ostatnio też odpalili staking w ogóle, tutaj o. I można sobie zastejkować te tokeny, ale to o tym Was już informowałem tutaj w tym wideo. Zapraszam serdecznie i możemy lecieć dalej. Loop. Jeśli pamiętacie Loopa, Loop Markets, jeśli mieliście jakieś tokeny, to już dawno temu odbieraliśmy sobie tego NFT-ka, który ma reprezentować właśnie te loopy, które były wcześniej na Terra. No i od tego roku ma być tutaj właśnie włączony ten staking. Dodatkowo można tutaj zbierać Loop Power, który będzie podbijać te nasze właśnie nagrody ze stakingu. Tak samo jeśli stakeujecie sam token Loop. U nich w tym dziale community jest właśnie info o tym, więc stakując tokeny Loop można właśnie zarabiać ten Loop Power. Im więcej stakeujemy i im dłużej stakeujemy, tym większy będziemy mieć ten Loop Power. I tak samo jeśli chodzi właśnie o te NFT-ki, te kosmiczne ich małpy, one też powinny zarabiać Loop Power. Dodatkowo jeśli chodzi o te USDC, które tam są przypięte do tego NFT-ka. Dodatkowo mieli oni mieć tutaj ten multiplier, ale generalnie to jest stary artykuł, nie pojawiło się tutaj nic nowego, ale za to pojawił się opcja właśnie stakingu. No i są tutaj dwie opcje na staking tego NFT-ka. Pierwsza opcja to stakeujemy i dostajemy tokeny Loop, ale wtedy stracimy ten Loop Power, za to jeśli będziemy stakeować dodatkowo tego loopa, no to znowu będziemy zdobywać więcej tej mocy. Lub opcja druga, gdzie możemy zarabiać część nagród, które będą generowane przez market z obrotu tymi NFT-kami. I tutaj właśnie jest informacja, że jeśli wybieramy tą drugą opcję, no to dostaniemy 10 razy tyle tego Loop Power za każdy token Loop, który będzie generowany przez naszego NFT-ka. Jeśli najpierw wykonasz opcję pierwszą, a później dopiero opcję drugą, to dostaniesz 5 razy tyle tego Loop Power. Tutaj jest artykuł, który to tłumaczy, jednak no to jest cały czas ten sam artykuł, który pokazywałem Wam wcześniej. Dobra, więc ja uderzam w opcję drugą tutaj. Musimy się jeszcze połączyć naszym Keplerem. Dobra, tutaj mamy wszystkie przeliczenia, jak to będzie wyglądać. Mamy też okresy, na które możemy zablokować. Ja chyba polecę po maksie, bo to bez sensu jakieś 80 dolarów, a no na ten moment nie ma sensu tego sprzedawać. Także ja sobie spokojnie po prostu poczekam, ale to nie jest tu. Ale teraz tutaj widzę, że tutaj nie ma tego NFT-ka do zastejkowania. Trzeba chyba się wrócić tutaj. Więc wracamy do naszego NFT-ka. Tutaj jak dajemy Manage, to dajemy stake. Przynajmniej ja tak robię. Którą opcję wy wybierzecie, to jest wasza sprawa. Ja po prostu go tu wrzucam, bo nie widzę sensu tego teraz wyciągać. Dobra, poszło. Jeszcze widzę, że tutaj mam jakieś 500 loopów. To też mogę je na przykład na 6 miesięcy dać 300. Ciach. Zatwierdzamy. I jeszcze na 2 miesiące dam, znaczy na 12 miesięcy dam te 200 sztuk. Ciach. Dobra, poszło. No i tutaj możemy sobie zobaczyć, ile tej Loop Power mamy. I tutaj na dole są te dwie moje pozycje. Na 3 dolary i na 2 dolary. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze można im włączyć restake. Tak, damy ten restake, żeby to się, te nagrody, żeby się tutaj kompoundowały, kumulowały, znaczy po polsku. Ciekawe, co to jest to. Coming soon. No dobra, no to nic. Póki co cierpliwie czekamy. Jak już mam jakieś grosiwo tutaj, to wolę, żeby to pracowało, a sobie spokojnie czekam, aż przyjdą jakieś lepsze czasy na tym rynku i miejmy nadzieję, że coś jeszcze z tego loopa będzie. No. Jeśli robiliście ze mną ten testnet od Havah Wallet, to powinien Wam przyjść e-mail tutaj z takim formularzem do wypełnienia. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to również zapraszam tutaj na to wideo. I tutaj jest formularz, ja akurat już go wypełniłem. Kolejna akcja Orbital Apes. Też również wspominałem kilka razy o tym projekcie. Mam tutaj kilka małp. No i jeśli macie te małpiszony, to one produkują właśnie ten token OAV, który jest utility tokenem na ich markecie. I jak wejdziemy sobie w store, to za te tokeny, które zbieramy, możemy sobie wymintować. Tutaj są takie świąteczne małpy. Te małpy są akurat kolekcjonerskie, także one nie będą wam zbierać airdropów, ale ja sobie na przykład takiego Hot Coco sobie wymintuję. Confirm. No i super. Co jakiś czas można sobie tutaj odbierać te tokeny. Na ten moment no na Evmosie nie dzieje się zbyt dużo. Cena Evmosa też bardzo mocno poleciała. No proszę bardzo, tu są moje NFT-ki. Tutaj jest cena 808? Ciekawe. Tu mam jeszcze jakieś starsze, które były mintowane wcześniej i te zwykłe. Wejdźmy na ten market, sprawdzimy, po ile one są listowane. Jeśli 808, to super. No jest tu sporo tych małp, ale takiej jak ta moja to akurat nie widzę. Tutaj jest. No faktycznie. Dobra, to ja ją sobie wtedy sprzedam, no. Za 758 ją wystawimy i niech leci, no. Tutaj czasami jak wystawiacie jakieś NFT-ki, to pojawi wam się takie czerwone ostrzeżenie. Chodzi o to, że nie możecie ich wystawić, jeśli nie dacie właśnie tego pozwolenia, więc musicie być po prostu pewni, że to jest właściwa strona i nie ma się co bać, tylko zobaczmy, czy nam to wyjdzie, czy nam ktoś to kupi. Dobra, wystawiony. Czemu mi się tu cena na Evmosa zmieniła? Something went wrong. Nie, dobrze jest. Dobra, wszystko siedzi, lecimy dalej. Chyba pokazywałem wam kiedyś to Space ID, teraz nie jestem pewny, czy tweetowałem, czy nagrywałem o tym wideo, ale bardzo możliwe, że tutaj będzie airdrop. To jest projekt, który jest w ogóle inkubowany przez Binance Labs. Także warto jest mieć taką domenę, za 5 dolarków ją możecie sobie wymintować. Mintujemy oczywiście za BNB. I im dłuższy będzie ten wasz adres, tym tańsza jest ta domena. Ale tam minimum chyba 5 dolarków. Tutaj jeszcze można się zapisać na Vela Exchange. Platforma ma ruszyć 18 stycznia, więc warto będzie ją na pewno tutaj obserwować. Jest to protokół, który będzie nam umożliwiał tak zwany Real Yield. Więc ja obserwuję i ostatnio Wam jeszcze mówiłem o tym Mantle Network. Tutaj warto jest codziennie sobie przeklikać to. Dostajemy tutaj testowe bity. Budują oni póki co społeczność, sprawdzają aktywność. Jeszcze dorzucili ostatnio guild, więc tutaj jak się podłączycie, dacie im follow na Twitterze, zmienicie sobie tutaj w bio na tą korbę, to na Discord powinni Wam dać rolę OG. Mam Mantle Tester, Mantle OG, Mantle Crew, High Activity i zweryfikowany. Także ja tutaj grzeję sobie swoje miejsce i warto jest ich obserwować. W ogóle projekt BitDAO, czyli nasz bit z Bybita, w tym roku uruchomił buybacki i ich celem jest wykorzystanie 100 milionów USDT na właśnie buybacki tokena BIT, a później spalenie go. Także skupują mniej więcej około 2 milionów USDT dziennie. Zaczęli od wczoraj, ale jeszcze nie widziałem żadnego potwierdzenia na sieci, ani żadnego hasza transakcji. Sprawdźmy, jak tutaj wygląda cena tego tokena BIT. 6% do góry, 36 centów, no to całkiem spoko. Widać, że takie newsy robią robotę, ale do nadrobienia tutaj mamy jeszcze dość sporo. Ostatnie 90 dni, no lekkie tutaj wybicie na około 10 centów. Ja z moimi bitami się nie rozstaję, cały czas akumuluję. Można je kupić na giełdzie Bybit. Jeśli nie masz jeszcze konta, zapraszam sprawdzić linki w opisie. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Siemanko, pozdrówki, yo!